Następny odcinek na żywo. Następny odcinek audycji na żywo. Zacznę od tego, czego naprawdę chcą Polacy. Zacznę od tego, czego naprawdę chcą Polacy. Nam się wmawia w danym momencie, że Polacy chcą tego, aby... Dobra, zacznę inaczej. Czego chcą Polacy? No Polacy chcą po pierwsze niskiej inflacji, po drugie chcą niższego oprocentowania bazowego. Przede wszystkim chcą niższej inflacji. Przede wszystkim Polacy chcą niskiej inflacji, czyli chcą tego, aby ceny w Polsce nie rosły. To jest taki główny punkt, który Polakom najbardziej doskwiera, czyli inflacja. Tego chcą Polacy. Jednak z drugiej strony nam się wmawia, że Polacy chcą na przykład, wiecie, bezpiecznego kredytu, znaczy się tego kredytu, który nazwano bezpiecznym, który jest niebezpieczny. Tak? To jest nieprawda. W rzeczywistości Polacy chcą niskich cen, bo te ceny już są tak wysokie, to wszystko już jest tak drogie, że po prostu jest zwyczajnie za drogie. Więc nam się wmawia, że chcemy czego innego, aniżeli chcemy. No wystarczy porozmawiać z ludźmi, czego chcą Polacy. No Polacy chcą niskich cen. Znaczy niskich cen, no żeby ceny przestały rosnąć, tak? No tego chcemy, tak? Drugorzędnie, czego chcą Polacy? No Polacy chcą dobrze płatnej pracy. Prawda? Chcemy dobrze płatnej pracy. A jeżeli chcemy dobrze płatnej pracy, no to musimy mieć niższe podatki i tak dalej. No ale nam się wmawia, że mamy mieć wyższe podatki. <laughs> Trzeba zawierać jeszcze więcej w podatkach, tak? Czyli przede wszystkim tak. W rzeczywistości ludzie chcą niskiej inflacji, żeby ceny były niższe, ale wmawia nam się, że my chcemy programów proinflacyjnych, przez co ceny będą wyższe. To jest taki pierwszy punkt. Drugi punkt. Drugi punkt to chcemy wyższych zarobków. No ale wyższe zarobki po prostu same nie przyjdą i nie przyjdą wraz z masowym podwyższaniem płacy minimalnej. Prawda? Zarobki wyższe mogą przyjść z obniżaniem podatków, z usprawnianiem państwa i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim i z ściąganiem do Polski lub też tworzeniem w Polsce wysokopłatnych miejsc pracy. No ale nam się wmawia, że my chcemy coraz wyższych cen poprzez podwyższanie płacy minimalnej. Płaca minimalna, no, generalnie jest ważne, czego my chcemy, że generalnie jest to płaca minimalna, właściwie poziom, ile się w danym kraju płaci minimalnie, poziom, tak, bo wcale płacy minimalnej nie musi być, ale ten poziom jest ważny, bo jeżeli pójdziemy do pracy, no to wiemy, że tyle i tyle zarobimy, prawda? Na przykład jeżeli pójdziesz do pracy, to wiesz, że jeżeli stracisz pracę, to że na pewno nie zarobisz mniej, aniżeli tyle i tyle, a wiesz, że tyle i tyle starcza na tyle i tyle, prawda? Więc to jest ważne. Jednak u nas płaca minimalna stała się głównym gwoździem programu, tak? U nas wszystko to się robi na opak w rzeczywistości, tak chyba jakby pod zamówienie polityczne. Trzecia rzecz, czego ludzie chcą w Polsce? Ludzie chcą tanich nieruchomości, tanich mieszkań. No, ale <laughs> wmawia się Polakom, że Polacy chcą kredytów z dopłat innych Polaków na drogie nieruchomości, które są podbijane ówrze tymi kredytami sponsorowanymi z pieniędzy drugiego podatnika. Zapraszam wszystkich do klikania łapki w górę. Takich cen, czyli nie chcą podbijania inflacji. Polacy chcą tanich nieruchomości, a nie kredytów, które będą spłacane przez innego podatnika, co będzie sprawiać, że nie będzie tanich nieruchomości, ale ewentualnie możesz sobie zaciągnąć kredyt, do którego będzie ci dopłacać inny podatnik, przez co przez 10 lat teoretycznie będziesz mieć niższy ten kredyt, tak? Ale z drugiej strony to będzie podbijać inflację i podwyższać podatki innym podatnikom. Naprawdę to, co w danym momencie robi rząd, nasz rząd kochany, to jest wszystko zaprzeczenie tego, czego chcą w rzeczywistości Polacy. My naprawdę nie chcemy wszystkiego tego, co oni robią, szanowni państwo, bo Polak chce mieć tanie mieszkanie, ale nie chce mieć kredyt, drogi kredyt, do którego dopłaca inny podatnik, czyli właściwie on sam. Co nie sprawi, że ta osoba będzie miała tańsze te mieszkanie, że ten kredyt będzie tańszy, bo jak kupi drogie mieszkanie, ale nam się wmawia, szanowni państwo, że na przykład... Tak więc powtarzam jeszcze raz. Zapraszam do klikania łapki w górę oczywiście. Tak więc powtarzam jeszcze raz. Zapraszam do klikania łapki w górę oczywiście i do subskrybowania wszystkich, którzy nie subskrybują. Tak więc, co nam się wpaja? Wpaja się nam, że na gorączkę, na bolączkę drogich mieszkań będzie, co niektórzy będą mogli sobie zaciągnąć kredyt, który będzie spłacany przez innego podatnika, prawda? No to z obłędem, co będzie podbijało cenę mieszkania, przez co te ceny mieszkań szybciej tak nie spadną. A po drugie, A po drugie, to wcale nie sprawi, że suma tego kredytu będzie niższa i koszt zakupu mieszkania będzie niższy w ogóle. W ogóle nie sprawi nic, tak? Dzisiaj zrobiłem, szanowni państwo, film. Dzisiaj zrobiłem dwa filmy. Dzisiaj zrobiłem dwa filmy na wideo, bo teraz jesteśmy na live'ie, prawda? Jesteśmy na live'ie i dzisiaj w tej głównej zakładce wideo, czyli te filmy, bo wiemy, że ja robię wideo, filmy, takie główne, plus sobie robię te spacery, te live'y i są oczywiście jakieś tam shorty, no ale dzisiaj zrobiłem dwa filmy. No i w tym pierwszym filmie, w tym drugim filmie dzisiejszym, które rekomenduję każdemu obejrzeć, pokazuję miasto, w którym premier Włoch powiedziała Polakom i Węgrom, że mogłaby nam pomóc w naszych problemach demokracji. No ja się tak zainteresowałem tą nieruchomością i ta nieruchomość, przepraszam, tą miejscowością, nie pamiętam jak nazywa się tam miejscowość, ona jest na południu Włoch. Ona jest na południu Włoch, ale przepiękna, tak ładne zatoczki, fajnie. I się okazuje, że tam, szanowni państwo, we Włoszech, na tym południu, wiecie, gdzie trzeba gazu zużywać i tak dalej, no 100-metrowe mieszkania, 120-metrowe ładnie, w marmurze, powtarzam, no kosztują, szanowni państwo, po 1500 zł za metr kwadratowy, no. A nam się wmawia, że my powinniśmy, czyli we Włoszech, wiecie, no na południu zrobiłem ten film, tak? Z południa tam, gdzie pani premier Włoch mówiła do Polaków i do Węgrów, tak? To można, nie pamiętam tej miejscowości, ale przepiękna miejscowość. Można sobie sprawdzić na film, wejść sobie na film i można sobie sprawdzić na tym filmie, o co tam w ogóle chodzi, no nie? I o to chodzi, że te na północy nieruchomości jeszcze są tańsze aniżeli na południu. No i mówię, no tam 120-metrowe piękne mieszkania w marmurze, ładne, już nawet nie trzeba remontować, prawda? No, szanowni państwo, po 300 tysięcy złotych, no. No 300 tysięcy złotych wprowadzasz się i żyjesz i nie musisz go opalać gazem, nic, nie? No ale nam się wmawia, że my Polacy, my chcemy bezpiecznego kredytu na 700 tysięcy złotych, na 600 tysięcy złotych, czy na 800 tysięcy złotych. Na to wszystko drogie, prawda? I pracować tutaj za płacę minimalną i dostawać, że tak powiem, 800 plus, no. No tak tam się wmawia.
No, zrobiłem ten film, to warto sobie go obejrzeć. I a propos tego filmu, żeby mieć po prostu spokój, sprawdziłem statystyki. Sprawdziłem statystyki w Polsce korupcji. Porównałem, bo tam mówią, a północ, południe Włoch, mafia tam, południe Włoch, mafia, bandyci, tak. No to sprawdziłem te statystyki. Sprawdziłem, porównałem Polskę i Włochy. Szanowni Państwo, porównałem Polskę i Włochy. Wziąłem jakieś statystyki z ostatnich lat, nie wiem, czy one się zgadzają, czy nie. Takie wziąłem rzetelne, mniej, że tak wiecie, sprawdziłem na takiej stronie, która w znacznej części się nie myli, w wielu kwestiach się myli, a w tym raczej się nie myliła. No i sprawdziłem, szanowni Państwo, porównałem, jakie te Włochy są tragiczne, jak tam jest okropnie, jaka tam jest tragedia w tych Włoszech, a w tej Polsce, jak tu wspaniale jest u nas, w tym naszym kochanym kraju. No i sprawdziłem te Włochy. No i wygląda, szanowni Państwo, na to, że sprawdziłem tylko 4 statystyki. Właściwie to sprawdziłem 5, tylko nie byłem pewny co do piątej, więc nie pokazałem piątej statystyki. I wychodzi na to, szanowni Państwo, że tak, we Włoszech jest mniejszy poziom korupcji, nieco mniejszy poziom korupcji we Włoszech jest. No tak, szanowni Państwo, w Polsce jest mniejszy poziom korupcji, a to jest bardzo ważne, bo jeżeli nie umiesz korumpować w swoim kraju, to źle ci się będzie żyło, a jeżeli nie umiesz brać łapówek w kraju korupcyjnym, jakim jest Polska, no to też ci się będzie gorzej żyło. Polska jest bardzo skorumpowanym krajem. Tak? Bardzo skorumpowanym krajem. Polska to jest korupcja. Rzucisz kamieniem i skorumpowany ryj zaraz wyskoczy, nie? W statystykach Polska jest bardzo skorumpowanym krajem. Bardzo skorumpowanym krajem, ale według statystyk Włosi są mniej skorumpowanym krajem od Polaków. Nieznacznie, ale mniej. Z drugiej, sprawdziłem następną statystykę, takie już bardziej przykre statystyki sprawdziłem niestety, no bo to też chciałbym zobaczyć, bo to też jest kwestia bezpieczeństwa, prawda? I sprawdziłem takie statystyki jak na przykład, szanowni Państwo, śmierci na drogach. No we Włoszech mniej, znacznie mniej ludzi umiera na drogach niż w Polsce, no. Wiecie, no to co? No to tak, Polska bardziej skorumpowany nieco kraj, więcej ludzi ginie na drogach. I następna statystyka, wziąłem statystykę zabójstw, takich wiecie, zabójstw. W Polsce nieco więcej jest zabójstw na osobę. My mamy niskie te statystyki zabójstw generalnie, tak? I Włosi też mają niskie. Włosi mają bardzo niskie statystyki zabójstw.
Bardzo niskie w stosunku do świata. Polska też, tylko że Włosi mają jeszcze niższe. Na przykład tak samo te śmierci na drogach w Polsce też spadają, prawda? Już są coraz niższe śmierci na drogach w Polsce. Ale we Włoszech są ultra niskie w porównaniu do Polski. U nas jest wyższa korupcja aniżeli we Włoszech, szanowni państwo. I taką jeszcze bardzo smutną sprawdziłem statystykę, a dokładnie sprawdziłem samobójstwa. No o niebo więcej ludzi u nas niestety targa się na swoje życie niż we Włoszech. My leżymy w stosunku do Włoch pod kątem każdej statystyki. Ale nam się opowiada, że niby we Włoszech jest niebezpiecznie. Może zacznijmy się zastanawiać, żeby u nas rzeczywiście było bezpiecznie, a nie będziemy żyli według urojeń jakiegoś pajaca, który nam mówi w telewizji, że jest inaczej, aniżeli jest, bo taki pajac nam niszczy życie, ponieważ zakłamuje rzeczywistość i my nie możemy sprawić, aby w naszym kraju było lepiej. Nam pajace nadmiernie ciągle kłamią. Szanowni Państwo, to w Polsce jest wyższa korupcja aniżeli we Włoszech według statystyk chociażby. To w Polsce morduje się więcej ludzi aniżeli we Włoszech według statystyk. To w Polsce targa się na życie znacznie więcej mężczyzn, chyba trzykrotnie, aniżeli we Włoszech, szanowni Państwo. I na samym końcu na drogach, na naszych drogach dużo więcej ludzi ginie na drogach aniżeli we Włoszech. No to jak to? No to jak to, szanowni Państwo? To jest tragedia we Włoszech czy tragedia w Polsce? No my leżymy... I sprawdziłem taką statystykę, jeżeli chodzi o Crime Index. No to w tym Crime Index rzeczywiście wychodzi, że niby tam się więcej kradnie i tak dalej. No ale generalnie u nas tak to wygląda, że u nas jak się coś dzieje, to jest bardzo mało zgłoszeń wtedy, nie? U nas ludzie nie zgłaszają na policję, bo u nas ludzie się policji boją. Szanowni Państwo, Polacy policji się boją, ja im się nie dziwię. Ja im się nie dziwię, że się boją polskiej policji. Ja im się nie dziwię, że Polacy nie zgłaszają przestępstw na polską policję. No bo jeżeli w statystykach jesteśmy bardziej skorumpowani, więcej się u nas morduje, więcej popełnia się samobójstw, więcej ludzi ginie na drogach, jesteśmy bardziej skorumpowani i tak dalej, i tak dalej, to szanowni Państwo, nie dziwię się, że Polacy się boją, bo są wystraszeni. Bo są wystraszeni. No ale nam się wmawia, że że dlatego we Włoszech niby na południowych Włoszech jest, szanowni Państwo, ultra tanio. Tak się nam wmawia, bo tam jest mafia. No szanowni Państwo, no to dlaczego oni w tych statystykach lepiej wyglądają aniżeli my? Aniżeli my. Dlaczego? Dlaczego? I to jest ten argument tych wszystkich pajaców, znaczy pajaców, no szanowni Państwo, tych ludzi, którzy wpajają Polakom, tych ludzi, którzy wpajają Polakom, że Polacy mają kupować 7 razy drożej metr kwadratowy niż Włoch. Szanowni Państwo, z Polaków zrobiło się ostatnich frajerów i tyle. Miliony Polaków wierzy w to, że ma być frajerami.
Miliony. Wierzy w to, że ma być frajerami. Przede wszystkim, szanowni państwo, no jeżeli mamy taką sytuację, że mamy gigantyczną inflację, no a się nam wmawia, że mamy niską inflację. Jeżeli Polak chce, żeby ceny się unormowały, gdzie one muszą się unormować jak najszybciej, najlepiej, bo żyjemy w depopulacyjnym kraju, no to nam się pompuje te pieniądze, zabiera się nam pieniądze, żeby deweloper dostał jeszcze więcej pieniędzy. No nie? Żeby deweloper dostał jeszcze więcej pieniędzy. Proszę sobie to wyobrazić. Proszę sobie to wyobrazić. U nas jest w rzeczywistości jedna wielka tragedia. I naprawdę nie ma argumentów na to, nie ma na to argumentów, że niby we Włoszech jest gorszy standard życia aniżeli w Polsce. To jest kłamstwo. To jest kłamstwo, bo ja mam znajomych we Włoszech, którzy mieszkają, oni w życiu by nie chcieli wrócić do Polski. Taka jest prawda. Generalnie kłamstwo nam się serwuje i to okropne. I to okropne, szanowni państwo. Okropne. To jest oczywiście smutne, no ale tak jest. No ale tak jest. Następna rzecz, o której powiem, to przede wszystkim, wiecie co, szanowni państwo, o tej następnej rzeczy powiem za chwilę. Teraz się rozłączę i zapraszam na następną audycję za